Hejka, siemka, witam wszystkich na moim warsztacie i dzisiaj czas na korowanie, a więc będzie mielenie mięsa. <laughs> No nie, nie, nie. E, mamy tutaj takie kabelki, oczywiście, które otrzymałem od Witki. Wielkie dzięki, Witka, pozdrawiam cię serdecznie. No i co? Czas na te kabelki. Zapowiada się kopalnia aluminium. E, korowareczka już tutaj jest zainstalowana w imadło, gotowa do działania. No i co tu mamy? Mamy oczywiście już przygotowane wcześniej, fajnie pocięte e, takie lagi kabla aluminiowego. Już kiedyś miałem przyjemność taki ogromny zwój tego korować. I co? Ile tego mamy na wadze, tak licząc? Półtora kilograma, kilo pięćset pięćdziesiąt osiem gram dokładnie. No i co? Zobaczymy, ile z tego wyjdzie, jak sobie to pokorujemy. Zobaczymy, jak to się uda, jak to się będzie poddawać. No bo te pręciki dość takie, że tak powiem, leciwe. Różnie to nieraz z tą izolacją bywa. No ale nic, jak nie spróbujemy, to się nie, nie, nie dowiemy. E, oczywiście linka aluminiowa na Metal Leo w dniu dzisiejszym jest po dziesięć złotych i dziesięć groszy. Więc zobaczymy, ile nam tutaj wpadnie do flamingowej skarbonki. No i co, no nie ma na co czekać. E, kamera na statyw i zabieramy się za korowanie. No i mam tak, pierwszy kabelek, że tak powiem. No, w miarę ciasno wchodzi, wyregulujemy jeszcze. I co, będzie coś z tego? Coś tam wciąga. Z tej strony wychodzi. No i już mi uciekło. Nie ma tak dobrze, nie ma tak pięknie. Do tego momentu już jest to, tak jak widać, wykorowane. Kombinerkami sobie pomożemy. Powinno być prosto. No, linka aluminiu, aluminiowa dość leciwa. To się wszystko kruszy. Nie wiem, czy nie lepiej by było po prostu rozbijać to młotem. Nie by to popękało. Ale próbujemy pierw tak korowareczką powalczyć. No tak, patrzcie, jak to się łamie. No nic. Lecimy dalej. Pyk, pyk, pyk. Tutaj trafisz szlak. Wy tego nie widzicie, ja to widzę. Zaraz wam może pokażę to z innego ujęcia, z innej perspektywy. No, trzeba trzymać tą linkę. Pyk. Takie kabanosy.
O. Pierwsza porcja aluminium gotowa. Tutaj do tacki. I zabieramy się dalej. Teraz z tej perspektywy spróbujemy. Cyk. I tniemy. Trzeba tylko właśnie pilnować, żeby nam ta linka nie uciekła z tego prowadzenia. Maszynka do mielenia. Aluminium. Pyk. Mamy to? Mamy to. Kombinerkami tylko tutaj, o, żeby to w tym miejscu na, na, nacięcia puściło. Czy to jakaś była grubsza sprawa. Inna ta, no, otulina. Chyba muszę wyregulować to, żeby jeszcze głębiej się wrzynało ostrze. O. No, wcześniej tamte, taką miałem ogromną wiązkę, to ona właśnie była taka świeża, to aż się łamie. Ale powinno pójść szybko. Taka zabawa. Zobaczymy, ile z tego półtora kilograma nam odpadnie. Jakie będą straty. Przecież kilogram będzie linki aluminiowej z tej całej sprawy. Jeszcze kawałeczek został. Uparta sztuka. No, i tak to chyba by było najlepiej robić, niż tutaj korowarkę męczyć.
No, nie zawsze tak to łatwo idzie, ale zabawa jest fajna. No i mamy to. Także całe półtora kilograma linki e, wykorowane, rozebrane. Zwał jak zwał. Fajna, przyjemna, sympatyczna robota z tą korowarką. Ale podejrzewam, że e, pobijanie młotkiem na przykład na e, kowadełku też by tutaj dało radę. Ale dzisiaj oczywiście korowarka poszła w ruch. No i co no, wyciągamy wagę, ważymy. Zobaczymy, ile tej linki aluminiowej mamy. No troszeczkę ta tacka waży. Dobra, waga na wierzch. Jest waga. Odpalamy. O, sobie to zważymy na tacce. Pyk, pyk. E, tarujemy. Po dziesięć złotych i dziesięć groszy. Linka aluminiowa dzisiaj na Metalleo. No co, ile tego jest, ile tego będzie? Czy będzie kilogram? Tego nie wiemy. Zaraz się dowiemy. Już prawie trzysta gram. Już pół kilogram. <laughs> No, może będzie kilo.
osiemset sześćdziesiąt, a mamy tyle. dziewięćset czterdzieści osiem. Nie no, powinien być kilogramik jak nic. Już jest. I tu został taki drucik. Dokładnie nie mamy. Kilogram i osiemdziesiąt cztery gramy, a więc dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy wpada do flamingowej e, skarbonki. Fajnie, fajnie. E, fajnie się demontowało, chociaż tak mówię, właśnie ten, ta otulina z tego kabla bardzo krucha. Widać, że stary kabel. Ta, mie, ta miedziucha, chciałem powiedzieć miedziucha, to aluminium też bardzo już utlenione. E, ja e, korowałem właśnie takie zdecydowanie świeższe kable i to fajnie, fajnie szło, bo ta guma się poddawała, była miękka. No ale nic, no. Taki typ odcinka, taki typ korowania. Jeszcze raz wielkie dzięki dla Witki e, za te e, aluminiowe e, druty. Bardzo Ci dziękuję, pozdrawiam Cię serdecznie. No i co? E, standardowo, jak się podobało, to ja zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji mojego skromnego kanału. No i hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!